Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is.
Halo, halo, dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie w półfinałach czołgów lekkich. Tym razem Cichy po cichu przeszedł sobie do półfinału i walczył z bracikiem, który pokonał Cichego niestety. Punktacja Cichego 23,5. Tyle wynosiła wartość jego powtórki. Nie wystarczyło to, żeby przejść do finału, ale wystarczyło, żeby dojść do półfinału i w sumie zgarnąć aż 3 punkty do ogólnej klasyfikacji, jeśli chodzi o czołg premium 6 albo 8 poziomu. Co ciekawe, Cichy zagrał dosyć no, potężnym czołgiem, tak można <laughs> powiedzieć, bo moi drodzy, mamy mecz na trójkach. Mamy mecz na trójkach i dwójkach. M2 Light, magazynek dosyć potężny, jak widzimy, już sobie to oskubał <laughs> dosyć mocno M2 Lighta drugiego i przy okazji na tyle dobrze opancerzony, żeby te wszystkie karabinki z innych czołgów przyjmować na klatę i nic sobie z tego nie robić. Mamy pierwszy frag, już od razu z grubej rury zaczynamy i 305 obrażeń, teraz wyjazd sobie na tego MT, zobaczymy, czy się uda bez straty punktów. Dobicie udało się, za 0 przyjęty na gąski i lecimy do przodu. Więc zobaczymy zaraz, jak się tutaj sytuacja rozwinie. Strzał od, co to było? To M2 Light ale jakimś chyba hajekiem chyba puścił do nas teraz pocisk. My tutaj się trzymamy dzielnie lewej strony, wyświecamy M2, która jechała pod górkę i przy okazji pokazujemy T1 HMC.
które jak widać dosyć dzielnie przyjęło nasz magazynek, tylko jeden pocisk, na szczęście nas nie trafia, z taranem go teraz bierzemy, co skończyło się dosyć potężną stratą hapsów, ale starczyło, żeby przeładować pocisk, raczej magazynek i wykończyć drugą artę. W tym sposób medal paskudy pada na korzyść naszego bohatera. No i teraz robi się lekki problem, moi drodzy, ponieważ jesteśmy tutaj zamknięci. Mamy tutaj ten domek, naokoło mamy pełno czołgów. Nasz bohater pojechał na pałę na bazę przeciwnika i teraz nie bardzo ma jak z niej wrócić, ponieważ mamy tutaj kilka pojazdów po lewej stronie. Jak widzimy, teraz się pokazuje M2 Light, który do nas naparza niemiłosiernie. Na szczęście wymiana dosyć korzystna dla nas i jeden pocisk za cały magazynek jest dosyć przyjemny, więc teraz będzie szybki wyjazd, dobicie to będzie udało się oczywiście tak, ale sporo przyjęliśmy na klatę. Teraz dopiero dobijamy tego MT-25 i jedzie to Combat Car, który nie będzie dla nas jakimś większym problemem. Ma ten fajny magazynek, ale raczej nie przebije naszego pancerza. Szybkie dobicie sobie tego pojazdu. Jak widzimy, magazynek M2 Lighta chyba raczej jest bardziej skuteczny niż T7 Combat Car, który tak naprawdę jest niegrywalnym pojazdem, ale prezent za darmo, trzeba nim grać. I teraz wjeżdża do nas PZ2D, który no raczej też się nie rwie. I to jest ten moment bitwy, moi drodzy, gdzie mamy teraz przestój. Możecie pójść sobie na jakieś kakałko sobie zrobić, czy jakąś popcornie, kanapeczkę, czy do łazienki, bo powiem wam, że na razie Cichy ma problem. Ma problem, bo tutaj już się stąd nie wyjedzie tak łatwo, ale za to mamy 6 fragów, mamy 800 obrażeń, mamy po naszej asyście nic, <laughs> ale mamy odbite 197 punktów, więc myślę, że dosyć ciekawie. 8 do 5, jak widzimy tam z PZ tam jakoś przepycha wrak tego Combat Cara, nie wiem co chce zrobić. Plus oczywiście górka jest, są tam jeszcze pojazdy, górka jest stracona, więc tutaj nie ma co się wychylać, bo prawdopodobnie PZ, który tam gdzieś krążył na tej górce PZ2, już tutaj celuje w naszą stronę. Combat Car wyjeżdża na górkę, będzie się tłukł z Crusaderem, tak? To jest Crusader, czy się mylę? Cruiser, przepraszam, Cruiser, który dosyć ciekawym pojazdem jest. Na szczęście Combat Car dał sobie z nim spokojnie radę. Mamy jeszcze dwa pojazdy albo trzy po lewej stronie, jak widzimy tam nie, na tych tierach nie ma zasięgu radia takiego dużego, więc nie ma połączenia z tymi czołgami, ale tam coś się działo. Powoli się składają chłopaki, 11 do 6, więc chyba pora ruszyć, delikatne sprowokowanie tego PZ2D, wyjazd po raz kolejny i teraz, oj, bardziej chyba się dostało tej ścianie niż temu PZ-owi. Na szczęście szybkie przeładowanie, mamy jeszcze sporo pocisków, jak zobaczcie na liczbę pocisków, jakie możemy mieć tutaj w tym czołgu, to się w tysiącach liczy, moi drodzy, <laughs> więc tutaj nie ma o czym mówić. Mamy też sporo golda, no i zobaczymy, co tam będzie się działo. PZ2 wykańcza naszego Combat Cara. Do naszego PZ2D tutaj po lewej podjeżdża powolutku UC2, więc mamy kolejnego TDK na Junior Husar, który może tutaj zrobić niemiłą niespodziankę. Na górce PZ tam rządzi, po prostu rozwala kolejne czołgi, MKA teraz w momencie schodzi do garażu. A my musimy, no powoli musimy coś zrobić, tak, nie ma wyjścia, musimy cokolwiek zrobić. To widzimy, z lewej strony podjeżdża Tedek, próbował chyba się przebić przez dom, ale te domy się nie niszczą <laughs> niestety, więc wbił się w elewację. A teraz będzie chyba, no wyjeżdżamy czy nie wyjeżdżamy? Wyjeżdżamy teraz, trzeba zakończyć ten żywot. Na szczęście PZ się odbija, a my kończymy dobrego wojaka Szwejka. No dobry wojak Szwejk wraca do garażu. Teraz widzimy strzały od naszych współtowarzyszy w stronę tego UC. No i cały czas gdzieś tam na górce, przypominam, krąży PZ2, który już ma 3 fragi. Teraz, oj, tu się trochę zamotał nasz bohater, czy to będzie stratne dla naszego bohatera? Teraz szybki strzał, znowu po raz kolejny elewacja oberwała mocno, ale wystarczyło, żeby zdjąć tego UC i mamy już 8. frag. Niestety, na tych tierach Rady Walters nie jest przyznawany. <laughs> Ten medal dopiero można zdobyć od poziomu 5, więc no, to na pewno by sporo dało Cichemu i bardzo możliwe mógłby nawet przejść dalej dzięki temu medalowi, ale na razie, no jak mówiłem wcześniej, na tym etapie, na tych tierach ten medal przyznawany nie jest, ale za to mamy paskudę, tak, za dwa fragi. Mamy już 1000 obrażeń i zobaczymy, co będzie się dalej działo. Teraz ten PZ, on tam gdzieś się sobie krąży na tej wysepce i po lewej stronie gdzieś tam jeszcze był PZ38T, który na razie nie jest jeszcze ruszany przez inne pojazdy. Nasz bohater cały czas stoi, czeka. Już nie wiem na co tak naprawdę, bo tu już więcej nic nie ma, więc może teraz sobie jechać na bazę. PZ ginie. Jest już koniec bitwy, tak naprawdę 14 do 9. Czy jeszcze uda się skapować tą bazę, czy jednak będziemy próbować zdjąć tego PZ-a? Chyba będzie kapowanie i prawdopodobnie tutaj zaraz sobie tą powtórkę przyspieszę, bo spoilerując, bitwa zakończy się po prostu kapem, więc widzimy, nasz bohater się z kapa nie rusza. W sumie nie ma po co, ma resztkę życia, tak naprawdę jest na strzał od tego PZ-a. Ma wystarczająco punkty, które zdobył, ma fragi. On tą bitwę swoją już się spłacił, niech reszta teraz kombinuje, co ma zrobić, więc teraz widzimy bitwę, przyspieszamy, czekamy, aż będzie skapowanie bazy. Cały czas tutaj widzimy, nawet tutaj leci od strony naszego bohatera, żeby nie kapować, a sam stoi na kapie. Dosyć ciekawa, ciekawa taktyka. Chyba bardziej chce, żeby M2 Light zjechał z tego kapa. Może chce więcej punktów złapać, kto wie, ale 2 sekundy, jedna do końca, 0 i w tym momencie kończymy bitwę na korzyść naszego bohatera. Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, 8 fragów, 1000 obrażeń. I teraz przed Wami jeszcze wyniki końcowe. Niestety to nie wystarczyło, żeby pokonać Bracika. Bracik przychodzi do finału tak naprawdę. A Cichemu gratuluję. 23,5 to tyle wynosiła Twoja powtórka. Was zapraszam na jeszcze jedną bitwę dzisiaj. Oczywiście druga bitwa półfinałowa. Tym razem The Chafir będzie walczył z Jawolim Mleko. Zobaczymy, czy Jawoli Mleko się przejedzie po Chafirze, czy jednak czeka nas jakaś niespodzianka. Tyle z mojej strony, do usłyszenia. Cześć.